Witam, witam bardzo serdecznie. Czekamy na to, żeby poczekać chwilę. Nie, słuchajcie, czekamy na to, żeby mieć tutaj wsparcie Bartka, który jest tutaj odpowiedzialny za grywalność z działu technicznego. Także za moment dołączę. Ja jeszcze tutaj wrzucę tutaj na Facebooka. Garstka znajomych jest. Może ktoś będzie chciał dołączyć. Zobaczymy, co to będzie tutaj się działo. Ja sobie też tutaj jeszcze też podgląd odpalę, żeby widzieć, co Bartek pisze. Jak Bartek będziesz i mnie słyszysz, to daj znać. No, jeszcze nie odczytam. No to czekamy. Czy nie czekamy? Czy zaczniemy sami? Dobra. Witam, witam serdecznie. Przetestujemy kolejną gierkę. Poprzednie to jakieś nieudane tematy. Chyba już Bartek dołącza. Wbił. Dobra. Także nie wiem, znasz tą gierkę? Komunikujemy się zdalnie, także chwilę opóźnienia też jest. Musicie wybaczyć. Na razie nie ma w ogóle dźwięku, przynajmniej u mnie. Golf. Chodź tu, Andrzej, mi to przetłumacz. Co tu jest napisane? Golf z przyjaciółmi czy coś?
Golf z twoimi przyjaciółmi.
Przejebane, bo nie mam przyjaciół.
Możesz kliknąć start.
A gdzie jest start?
No, nie wiem, na padzie zawsze start, piszę press start.
Aha.
I ogląda?
Tak, Bartek ogląda, no.
To dobrze.
Ale to są w ogóle jakieś zbagowane. Jakieś komendy zamiast tych.
Pierwszy.
Najpierw...
To chcesz online czy offline grać?
Czekaj, bo tu jest coś spieprzone. Jaki kurwa bajzel, widzisz to? Aha, bo on pisze chyba tutaj na tym. Tutaj pisze. Golf jest lepszy, nie. Odpalaj. Będziesz miał przyjaciół w grze, druga opcja. Ale widzisz, to jest wszystko roztegowane. Ja dźwięk chcę ściszyć.
No to co z tego? Co jest z tego, że jest z tego?
Czekaj, dźwięk pościszam, żeby było mnie słychać. No kurczę.
No jest. No online czy offline?
Offline.
No off.
A online, no bo Bartek napisał, że będę miał przyjaciół.
Bartek napisał, że masz grać offline.
Nie, online, dobra. Chyba tu jest kontynuuj. I szybki. <laughs> Szuka mi przyjaciół. Lecę, lecę. Ale widzisz te wszystkie napisy? To tam coś się zbagowało. Zamiast jakiś ten komunikat, to komendy wrzuca, nie? Ale syf. Kuleczki sobie tańczą. Zajebista gra. Jakieś czołgi. <laughs> Bartek napisał pewnie takie gówno, że plik językowy się wysypał. <laughs> Nikt w to nie gra, żeby to zgłosić. <laughs> No dobra, uznajmy, że nie ma znajomych. Tak chyba będzie trzeba zrobić offline. O, co to jest? Matko, ja tu nie wiem, coś tutaj jest start. O, coś się ładuje. Hit, to jest live hit po prostu. No dobra. <clears throat> Ostatni raz w golf grałem chyba na Pegasusie. Nie. Na jeszcze czymś starszym. Gdzie mam jakiegoś kija? A, to jest takie coś. Cyk.
Ale gówno. Tu myszką robicie mocniej, słabiej. Obracacie sobie. Zobaczymy, <laughs> czy trafimy. Te napisy nawet na tych są zbagowane. A muzyczka gra. Oj, kurwa, teraz poszło. Za moc. Zobaczcie, jak to ładnie. Troszeczkę. Cyk. O, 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 o. Patrzcie, się podniosło. Cyk. Wleci, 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 wleci. Jeszcze raz. Jest! MT, U i coś tam, bla, bla, bla. Zajebioza. Co teraz? Enter? O, teraz będzie pod górkę. Kilka jest takich poważnych, no. Na przykład ten cyberpunk, nie? Są. Wiesz, no to takie na dłuższe, nie? To patrzę z tych nowości. Te poprzednie to już grałem, teraz patrzę na te nowe gry. A full, no, zaraz zrobię na full. Patrz, teraz to, a teraz zrobię na full. Tak to się kręci, to damy tu. <laughs> O, coś zdobyłem. Wyleciało poza ten. Poza grę, czy o ile to jest w ogóle gra. Pięknie. Mamo, to jest zajebiste. Super, synek. Polecam.
Serio?
Mhm. Tak, bo tu pisał menadżer gier. Patrz za pierwszym razem, czy tam drugim, już nie wiem, nawet nie liczę.
No nie zrobię.
O, ale teraz się zbliżyło. Ale teraz graficznie dojebało. Nie, bo wiesz co? Ja ci coś powiem.
Nie doleci.
Powiem,
Dobra.
bo to plik językowy się nie podczytał, wiesz? On mi tutaj zgłosił dział techniczny, ale to będzie trzeba zgłosić, bo nikt w to nie gra. <laughs> No szkoda, że nie mam znajomych. Pewnie jeszcze YouTube zbanuje mnie za tą muzyczkę. Prawa autorskie. To jest chyba ta sama mapa, co była. Coś się zmienia? Nie. Tak. <laughs> Ta gra sprawia wiele radości na wiele godzin. Strasznie wymagający level teraz wskoczył. Ja pierdolę. Kurwa. Ja pierdolę. <laughs> O Jezu. Jest, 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 stój, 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 stój. Piesek, szkoda, że ty nie możesz zagrać. Siekierę tam ktoś wbił. Ha! Co się stało? Ale emocje. Nie wiem, czy zasnę dzisiaj. Uuu. Emocje jak na grzybach. Zobaczmy, czy to w ogóle coś jeszcze jest ciekawego. Nie wiem, co wybieram. No dobra. Jak tu wbić się w ten online? <laughs> Tak, nie wiadomo, czy w ogóle ktoś kto w to gra online. <laughs> Wiatrak się ładnie kręci. Online. Jeszcze raz zrobimy online. Może coś tutaj trzeba pokombinować. Przeglądarkę jakichś serwerów, czy jak? O! O, zobaczcie, tu jakieś czołgi są. Aha, chyba tworzę serwer.
O, od tego czołga chcę. Weź pokaż, co tam ma ta gierka. No. No dobra, no te czołgi bym chciał. I co tam wcisnąć? A, tu jest powrót, filtr. Zastosuj, zastosuj. No i teraz co to wybrać? <laughs> Adam, daj sobie spokój, jesteś jedyną osobą, która w to gra, nawet twórcy się poddali. Aha, czeka na ludzi. <laughs> A po ile jest? <laughs> Ale oni nigdy nie przyjdą. <laughs> A nie mogę tak zrobić serwera? I czekać ja na nich? <laughs> Nigdy nie przybędą. No przeczytałem. Słuchajcie, gdzieś tu szukam mojej drapaczki do pleców, ale w międzyczasie, Bartek, jakbyś mógł sprawdzić, ile ta gra w ogóle kosztuje. Ona się nazywa, cofnijmy się jeszcze. O, tak się nazywa. To coś w ogóle kosztuje, czy to jest free to play? <laughs> To są jakieś beta testy w ogóle? <laughs> 3 złote, serio? To kup i zagraj ze mną jako przyjaciel. <laughs> Może ci zaciągnie plik językowy. O, po 17 zł nawet jest ta gra. No, słuchajcie. A z którego to jest roku w ogóle? Jakie ma oceny? <laughs> Edycja kolekcjonerska. No nie wiem, no to jest na Stadii to jest nowość. Świeżynka po prostu, co wleciała, także testujemy online, specjalnie dla Was robię. Że jak widzicie, nawet jeszcze nie ma no, podpisów nawet w menu, także to w fazie beta testów jesteśmy. <laughs> Mini klip był. <laughs> Czytam ten czat i po prostu nie dowierzam. <laughs> Tak, no ale no widzisz, no ta gierka, no to jest tak jakby w ogóle w fazie jakichś tam beta testów, nie? Albo nie zaczytał się plik. A dlaczego się nie zaczytał, to nie wiem. No dobra, ja tak 50 na 50. Masz jeszcze siłę? Patrzymy jeszcze coś? Czy dajemy sobie spokój? <laughs> To jest w fazie typowi się nudziło. <laughs> Popisał sobie. <laughs> Dobra. Nie, zakończymy. 22:30 to jest dobry czas, żeby zakończyć. No jutro przygotujemy się jakoś lepiej. Potestujemy tutaj z synem gierki. Przedyskutujemy temat. A, jednak chcesz. No dobrze. Dobrze, to będziemy testować. No dobrze, no to <laughs> jeszcze jedno coś. Bym sobie oglądał. Dobra. To słuchaj. No to poczekaj chwilę, w takim razie ci linka podeślę. To zakończymy i za chwilę ruszamy w takim razie.